Fragment rozmowy lirycznej Gałczyńskiego. Powiedz, jak mnie kochasz? Powiem, więc kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie, w wielkim wietrze na szosie i na koncercie, w bzach i w brzozach, i w malinach, i w klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona, i gdy jajko roztłuczesz ładnie, nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie. W taksówce i w samochodzie, bez wyjątku, i na końcu ulicy, i na początku. I gdy włosy grzebieniem rozdzielasz w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kaloszach i boso. Dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą. A latem jak mnie kochasz? Jak treść lata, a jesienią, gdy chmurki i humorki. A gdy zima posrebrzy ramy okien, zimą kocham cię jak wesoły ogień. Blisko przy twoim sercu, koło niego. A za oknem śnieg i wrony na śniegu. Leszek Marian Lesz Sobolewski. Dziękuję.